O!
Tam jest zejście do tego innego świata. W sensie na drugą stronę, tam jest poza bedrock przejście.
Jak to wygląda? No, widzę, widzę, jak to wygląda.
No, tak trzeba e, to zbagować tylko. Chodźmy na sam środek, żeby była pewność, że jest git, bo widzicie, tutaj chyba byśmy nie trafili, gdybyśmy płynęli w dół.
Damy radę, Toit. Tak, damy radę.
Ale jazda!
Damy radę, Toit.
W końcu nam się udało.
Tak, damy radę.
<laughs> Tak, damy radę, papion.
Damy radę, Toit.
Jest git chyba, co?
Jest elegancko, nawet lepiej niż git, bym powiedział.
To co? Widzowie, zostawcie teraz łapeczkę do, do góry, subskrypcję.
Na trzy, dwa, jeden, shift.
I tak, i na trzy, dwa, jeden, słuchajcie, jesteście gotowi. Mam nadzieję, że nam się uda znowu wrócić do Wojanowic.
Dam, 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 dam.
Trzy, dwa, jeden, shift!
Dwa. A, płyj, patrz, patrz się na mnie, cześć!
Siema! Nic nie widać, dobrze, że ciebie widzę.
Siema! Siema!
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Siema!
Może chcesz repa, trzymaj.
Siema!
Oj.
Nie! Siema! Chcesz, że... Siema.
<laughs> Chcesz budulec?
Siema!
Siema.
Ja się stresuję!
Ej, ja też się stresuję.
Ja się tak boję, stary! Ja się tak boję!
Dobra. Ojejku, dobra.
Nie, jaki stres.
Ej! Nie, dobra, to się zaraz zacznie.
To się nie kończy!
No, ile to trwa? Ty, żeby potka nam starczyła.
Ej. Ej, to nie jest jakiś fake?
sześć minut potki.
Czy to na mnie... To nie był jakiś fake?
Ej, jeżeli on nas tutaj wyśle, żebyśmy zginęli? Nie.
Jaka cisza jest!
O! Jest!
Jest!
Palion! Palion!
Co teraz? Co teraz? Co? Nie! Otchłań! Otchłań, Toit!
Ja!
Ej, spadłem w dziurę i mnie... Wo... Wojan? Czemu tam jest światełko? No co jest grane? Miałem wrócić na Wojanowice, to jest jakiś... To jest jakiś skam po prostu. Gdzie jest Wojan? <laughs> Jezu, to się robi żałosne po prostu. To się robi żałosne. Czemu jestem... Tu jest... Ja nic nie widzę. Nic. Jest świat... Jak się długo idzie tam? To jest jakieś... To jest złudzenie optyczne, widzowie. Ja się w ogóle nie zbliżam tego. Widać mnie? O, widzowie, widać mnie. Jezu, mnie tu zaraz coś zje. Czy to jest moja śmierć? Czy ja umarłem? Ja spadłem... Czekaj, czekaj, czekaj. Przecież ja spadłem w otchłań. I czy jak spadłem w otchłań, to jest koniec? To miał, to miało nas teleportować. Ale Wojtek też wpadł w otchłań. Czy ja nie żyję? Czy tak <laughs> wygląda niebo tutaj? O, zbli- czy ja się... Zbliżam się, dobra. O, jest, jest pochodnia. Nic, nic nie ma. O, mogę tą pochodnię wziąć z, do ręki. <gasps> O, oświetla mi. Czekaj, czekaj. Czy to jest czarny beton? Co jest grane? To jest jakieś wyjście? Jakie to jest wysokie? Nie widzę, jest tak ciemno. Nic nie widzę. Co to jest za... A jakie ogromne jest to. Czekaj, a tu? Pójdę do każdego rogu. Nie wiem, czy ja... To możliwe, że jest mój... Co jest... Czy to koniec? Czy to po prostu tak się wpadnie w otchłań, to tak właśnie wygląda świat w Minecrafcie? <laughs> Nie no, błagam. Jezu, to jest przerażające. Co jest grane? Co ja mam zrobić? O.
Pioruny? Na pewno to znowu on. Nie, on tu znowu przyszedł. Kto to jest?
Witaj.
Hacker. Cześć, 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 hacker.
Jak widzisz, jesteśmy w pewnym miejscu.
To jest koniec? To jest niebo? Czy ja już umarłem? Czy ty mnie zabijesz już w końcu? Co, co jest grane?
Nie, zaraz wrócimy na Wojanowice. Gratulacje, udało ci się przejść niełatwe wyzwanie.
Co, gratulacje. Czekaj, czemu tu jest tak? Czemu w tak? Co to za ciemne miejsce?
To jest miejsce, w którym nikt nas nie będzie podsłuchiwać.
Aha, okej. I o co tu chodzi? Czemu mnie zamknąłeś, a nie jestem na Wojanowicach? Przeszedłem całe, powiedziałeś...
Musimy sobie wyjaśnić parę spraw.
Jakich spraw?
Tak być nie może. Nie mogę cię wrzucić na Wojanowice po tym, co zrobiłeś.
Czyli, czyli nie wracam na Wojanowice, co jest?
Wrócisz, ale musisz mi coś obiecać.
Ale muszę zrobić kolejne zadania, no tak. Wyrzuć mnie milion kratek od Wojanowic zaraz może, co?
Żadnego zadania. Nie, nic z tych rzeczy. Musisz mi po prostu obiecać, że nie będziesz robił takich rzeczy. Nie zniszczysz mojego domu.
Jakich rzeczy? No nie, nie zniszczę twojego domu już, bez przesady. Tylko po prostu wiesz, no emocje poniosły gór, podniosły mnie i jak zobaczyłem takiego nubka, to wiesz, no.
To nie ma znaczenia.
No dobra, nie będę już tak robił, no.
Nie możesz dotykać mojej własności.
A też nie traktuj tak nubka w takim razie, nie?
Ja?
No.
Ja go nie traktuję w ten sposób. To on sam wybrał taki los.
No ale źle, źle go potraktowałeś, no. Widać było na zdjęciu wszystko, dlatego się tak wkurzyłem. Ale czemu jesteśmy w jakiejś czarnej puszce? Jak stąd się wydostać?
Tylko ja mogę cię stąd przeteleportować na Wojanowice.
Tylko ty mnie możesz przeteleportować na Wojanowice.
Więc albo tutaj zostajesz i na zawsze będziesz tutaj.
A, czyli to jest moja śmierć. A, a, a to co mam, co mam zrobić, żeby iść na Wojanowice?
Po prostu obiecaj mi, że nie będziesz mnie denerwował.
Mam cię... No ale i tak się na pewno na coś wkurzysz, po prostu będę się starał nie denerwować. O, możemy się tak mówić. Będę się starać nie denerwować ciebie.
Tak, nie będę akceptować twojego zachowania, które pokazałeś parę dni temu.
Mm. Mhm.
A poza tym będziesz musiał odbudować mój dom. To przy okazji.
A dom. O Boże, to dasz mi surowce i postaram się w miarę możliwości to odbudować, ale przecież ty sobie możesz go wkleić na nowo.
To nie ma znaczenia.
Jak nie ma znaczenia.
Chcę widzieć, jak pokutujesz. I najważniejsze, przeproś mnie.
To jest ciężkie. Prze... Prze... P, p, prze, no przepraszam, hacker, no.
Dobrze, to mi się podoba.
Ale przeproś mnie też.
Ja? Dlaczego? Co ja ci niby zrobiłem?
Za nubka. Za nubka.
To ty zniszczyłeś mój dom.
To ty zabiłeś nubka.
To ja dałem ci drugą szansę. Nie powinienem cię za nic przepraszać.
Jak nie? Hacker, dobra, wypuść mnie już z tej czarnej klatki. Zrobiłem, co miałem zrobić.
Dobrze, Wojan też się niecierpliwi.
On już zastanawiam tak. Przecież on się teraz boi, że ty też znowu mi ten.
Dokładnie.
No weź już mnie. Już bez przesady.
Spokojnie, Palion, nie jestem gołosłowny. Tak jak powiedziałem, przeteleportuję cię na Wojanowice.
No. Okej.
Wow. To, to w taki sposób? W głowie mi się kręci, nic nie widzę. Boże, to... No nawet hacker mi nie trafił jeszcze do tego, no super. Ała, jak się kręci w głowie mi. Czy to Wojanowice, czy to jest... To jest jakieś złudzenie optyczne, czemu mi robisz na złość? O, koniec.
O czym ty mówisz?
To, to już... To Wojanowice? <gasps> O Boże, ja już myślałem, że...
Sprawdź sam, przekonaj się.
Palion!
Co to? To?
Palion!
Jezu, ja już myślałem, że ja nie wrócę, że on mnie... Stary, byłem w jakiejś czarnej puszce, on mnie zamknął, nie? I... Dobra, nie mogę nic mówić, dobra, nie, nie mogę mówić, co tam było tak naprawdę, dobra, nieważne.
Co? Co ty mu zrobiłeś, hacker?
Mówiłem ci, Wojan.
Nic, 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 jest, jest git.
Wrócił.
Nic tak, nic takiego groźnego.
Dotrzymuję mojej obietnicy.
No, jest git, serio.
Ja, ja tutaj czekałem na ciebie, palion, cały czas.
Oh.
W końcu zobaczyłem, że się pojawiłeś. Już myślałem, że się nie pojawisz, że chciałem go denerwować, hakera.
No, ale to tylko cztery pięć minut, więc nie jest tak źle. Dobra, zróbmy tak, bo ja muszę pomóc hakerowi odbudować dom, ale jest odbudowany.
No bo ja tu dużo mu pomogłem.
A nie, nie do końca, nie do końca. Są tu jakieś, no dobra, no nie jest do końca, no troszkę. No ale to, jak go mam odbudować teraz, hacker, no?
Bierz się do roboty. Daję ci materiały.
Daj mi jakieś, daj mi jakieś. Zaraz to pogadamy, możesz popatrzeć tylko jak to zrobię i zaraz ten.
Dobra.
A dasz nam pogadać z Tojtem?
Idę patrzeć.
Oczywiście.
No elegancko. Kurde, zalane to wszędzie. No nie wygląda to kolorowo, też bym się wkurzył, no ale kurde, też, też byś się wkurzył, jak na przykład twoją hakerkę byś widział takie zdjęcie, też byś się wkurzył, co?
Pewnie tak.
No właśnie, no to kurde, jesteśmy kwita.
Ale ja nie zniszczyłbym ci domu. Ja bym usunął całe Wojanowice.
No nie, ty byś... <laughs> No właśnie, no to, no to błagam, no hacker, bez, bez przesady. Dobra, zakleję ci już tą trawę, już...
A właśnie, przypomniałeś mi coś.
Co?
Cały czas nie wiem, kto mnie okradł.
Co cię, co, z czego?
Jeżeli będziecie mieli o informację, jak kto to zrobił, od razu mi powiedzcie.
Ale z czego cię okradł?
Ważnych przedmiotów.
Jaki, ale...
Do dzisiaj tego nie wiem.
Daj, to, to przypomnij mi, co to było.
Nie wiem.
Kurde, nie, nie mogę sobie nic przypomnieć, stary.
Co?
My coś ukradliśmy mu?
Ukr- Czy coś mu ukradliśmy? Nic mu nie ukradliśmy.
Chyba nie, właśnie, co, coś gada, stary. Co, ale co, co ci zginęło?
Nie będę wam więcej mówić. Po prostu ktoś mnie okradł. W moim domu.
Znowu podejrzewasz o to?
Ale to z czego?
Hacker, pogódź się z tym, że Nubek tutaj przyszedł i cię okradł.
Udajecie, że nie wiecie?
No.
Nie potrafię.
A dobra, to dobra, wiem, wiem, pa, przypomniałem sobie.
<laughs> Ale no, to logiczne, że to Nub zrobił.
No, Nubek to zrobił, no naprawdę hacker, no. Nie, nie, nie upilnowałeś go, ej, otwórz mi.
Do teraz w to nie wierzę, ale niech wam będzie. Na razie sprawa jest zatrzymana.
Dobra, git, ładnie masz domek tutaj, już jest wszystko ładnie, kolorowo. Patrz, nawet tego obsydiana ci wykopię.
Ładnie jest.
O, myk, myk. No elegancko.
Ale wiesz co, Palion?
Co?
Mógłbyś dobudować coś od siebie. W zamian za to, że mi go rozwaliłeś.
No co? O, co mam ci dobudować od siebie? Mogę ci zero jedynkę tu machnąć, co?
Możesz.
No, elegancko, dobra.
<laughs>
I, ale mogę zaraz pogadać sobie tam, bo już trochę to trwa.
Oczywiście.
Masz takie ode mnie. Myk, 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 myk.
Myk. Myk, myk, myk.
Takie wysokie.
Zero one. <laughs>
No.
Podoba mi się.
Ładnie? No i elegancko.
Tak.
No widzisz, takie ode mnie. Dobra, hacker, idziemy pogadać z Tytem, tego.
Możecie odejść.
Nic nie powiem mu na temat tego, co, co tam się działo, to co ten, tylko po prostu.
Dobrze. Pamiętaj, o czym rozmawialiśmy.
Tak, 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 tak.
Lepiej, żebyś tego przestrzegał.
Dobrze, hacker. Nara. Zamknę ci wrota. <laughs> Nie trafił. O Boże. Jezu, to i to, ale ten... Coś nie powiedział nic złego tam, także git. Jest, jest okej. Po prostu powiedział, że mam się, y, no, d- ma być miły dla hakera i mam nie niszczyć mu domu. Coś tam powiedział. Y, no dobra.
Ja nie mogę, trzeba teraz szybko nubka odbić, nie?
<laughs> Właśnie, właśnie, temat nubka, no trzeba, trzeba go odbić, trzeba jakoś ten portal, bo on go zawsze odpala sam, nie? W sensie hacker go jakoś odpala.
No, on tam przychodzi. Myślę, że musimy tam wejść w momencie, w którym hacker na przykład będziemy śledzić hakera.
Mhm.
Hacker wejdzie do tego portalu, poczekamy i w momencie jak wyjdzie, wróci, to my wtedy wchodzimy, nie?
Mhm.
Zanim się zamknie.
Dobra, dobra, ja wie...
I jazda. I rura.
Idealne mi, mi się wydaje, że idealnie jest teraz właśnie to, że no my go okradliśmy, wiadomo. I mi się wydaje, że on pójdzie do tego nubka faktycznie i wtedy, i wtedy to zrobimy.
No.
Bo będzie z nim gadał.
No, no, no. On pewnie pójdzie i będzie chciał się dowiedzieć, coś ty nubek zrobił.
To jest idealny moment. Tak, tak, tak. I to jest jedyna szansa, stary, to jest jedyna szansa. To musimy, musimy idealnie się wtedy, wtedy wbić y, do niego i, i iść, do, iść razem z nim do nuba.
Mhm.
Tylko jak to zrobimy, bo on, on tam będzie ciągle przy tym. Na niewidkach chcesz tam się wbić w ten portal?
Nie, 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 właśnie o to chodzi, że pójdziemy tam, jak on tam pójdzie, ale nie wejdziemy za nim. Tylko on tam pójdzie do nubka, zdąży go pewnie ochrzanić i nakrzyczeć na niego.
Mhm. Mhm.
I w momencie jak będzie wychodził i będzie już na Wojanowicach, to my wtedy wchodzimy.
Aha, aha.
I nie, wiesz, nie zdąży zamknąć jeszcze portalu, bo przez chwilę ten portal jeszcze pewnie będzie otwarty i wtedy my się cmykniemy i wchodzimy.
Mhm, mhm. Dobrze, Pojanie, to jest, to jest bardzo ładny plan. Powiesz też swoim widzom o tym, bo pewnie nie wszyscy to obejrzą. E, Okej, i co, co jeszcze? No nic, no jestem na Wojanowicach w końcu. Ja szczerze myślałem, że to jest koniec, nie? Że już, że już mnie nie będzie, że to już jest end. Ja już nagrałem taki smutny odcinek na kanał, widzowie, naprawdę.
<laughs>
Myślałem, że już tu nie będę stąpał. Że to było tak poważne, byłem tak smutny.
Udało się, Palion!
No widzieliście zresztą jakby jaki byłem smutny na tym odcinku, więc...
Palion, udało się!
Jest, jest, no, no.
Jesteś na Wojanowicach!
Mam nadzieję, widzowie, że też się cieszycie i idziemy odbijać Nuba! Oglądajcie, śledźcie oczywiście kanał Kati oraz kanał Wojana, bo tam się dzieje wszystko, również nie tylko u mnie.
Już.
Trzymajcie się i do zobaczenia do jutra już na Wojanowicach.